I oto mamy Wielki Czwartek Wieczerzy Pańskiej, wieczorem jest msza święta, która rozpoczyna święte Triduum Paschalne. To jest jak jeden dzień. To nie możemy powiedzieć, że są to 3 dni, ale jeden wielki dzień świętowania Paschy, bo świętowanie Paschy zaczyna się nie w niedzielę, jak to wszyscy myślą, w niedzielę, nie, tylko zaczyna się w czwartek. Właśnie w czwartek wieczerzą pańską rozpoczyna się świętowanie świętego Triduum Paschalnego. Nie ma błogosławieństwa już w Wielki Czwartek, tak samo nie ma Wielki Piątek też błogosławieństwa. Dopiero błogosławieństwo jest na koniec liturgii Wigilii Paschalnej, czyli w nocy z soboty na niedzielę, w tą noc paschalną. I wtedy dopiero jest błogosławieństwo, czyli zakończy się ta liturgia właśnie w nocy z soboty na niedzielę Wigilią Paschalną. Wielki Czwartek Wieczerzy Pańskiej jest to bardzo ważny moment, kiedy skupiamy się na obrzędzie obmycia nóg. Jezus obmywa nogi właśnie apostołom i jest to, można powiedzieć, bardzo ważny moment tego dnia, bo jest to właśnie pokazana miłość służebna, miłość, która służy, która pochyla się nad drugim człowiekiem. I Chrystus nas zaprasza do takiej miłości służebnej. Oczywiście Wielki Czwartek jest to przede wszystkim ustanowienie sakramentu kapłaństwa i Eucharystii. I to świętujemy. Właśnie piękny dzień ustanowienia Eucharystii, ale również jest to wdzięczność Bogu za Jego miłość służebną, którą nam ukazał i też mamy sobie wzajemnie tą miłość okazywać.